Pokój i dobro, pokój i dobro, kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. A dzisiaj wracamy do tematu wiary i wracamy do książki księdza Dajczera Rozważania o wierze. I wraca nam to pytanie o to, kto jest naszym Panem. Oczywiście, kiedy <laughs> zadam Wam to pytanie, kto jest Panem, no to oczywiście odpowiemy, Panem jest Jezus, to nie ulega wątpliwości. Ale wiemy też z naszych wcześniejszych rozważań, że nawet jeżeli chcemy całkowicie służyć Panu Bogu, no to nie zawsze nam się to udaje, że jednak gdzieś tam ta nasza słabość, ta mamona daje o sobie znać. No i właśnie, i dzisiaj kolejna porcja rozważań, kolejna porcja medytacji dotycząca naszej wiary, tym razem związana z tym, do czego tak bardzo przywiązane jest nasze serce. Posłuchajcie. Słowo Kyrios w języku greckim oznacza absolutnego władcę i pana. Słowo zaś dulein, służyć, oznacza niewolniczą służbę absolutnemu Panu i całkowitą przynależność do Niego. Ewangelia mówi, że jesteśmy całkowitą własnością Pana, niezależnie czy to uznajemy, czy nie. Jesteśmy i pozostaniemy zawsze własnością Pana, którym jest Jezus. Hebrajski termin mamona oznaczał początkowo jakiś skarb, a więc pieniądze bądź drogocenne rzeczy przekazane w depozyt. Nie miał on wówczas znaczenia pejoratywnego. Z czasem jednak nastąpiła ewolucja rozumienia tego terminu. Zaczęto uważać, że jeżeli złożyło się drogocenne rzeczy bankierowi czy komuś zaufanemu, to można na ten swój skarb liczyć i pokładać w nim swoją nadzieję. To był pierwszy stopień ewolucji. Mamona stawała się przedmiotem zaufania. A potem zaczęto pisać mamonę wielką literą i to był już ten fałszywy pan i władca. Nastąpiła wtedy niezwykła alienacja. Rzecz posiadła człowieka. Wszystko, w czym pokładam nadzieję, zaczęło stawać się dla niego Bogiem. A w kim lub w czym ty pokładasz nadzieję? Na co liczysz? Kto jest twoim Bogiem? Jeżeli pokładasz nadzieję w Bogu fałszywym, to musisz zaznać goryczy i rozczarowania, bo jest to Pan, który wcześniej czy później cię zawiedzie. Będzie to jednak dla ciebie wielka łaska. Zacznie się bowiem kruszyć twoje zaufanie do mamony. Co może być tą mamoną, która zniewala twoje serce? Mogą nią być zarówno dobra materialne, jak i duchowe, na przykład przywiązanie do pieniędzy, przywiązanie do swoich dzieci, do pracy, a więc do tego, co tworzysz, nad czym pracujesz, do spokoju, a nawet przywiązanie do własnej doskonałości. Wszystkie te przywiązania powodują twoje zniewolenie, przynoszą ci niewolę.
Człowiek winien przywiązywać się tylko do jednej, jedynej rzeczywistości, do woli Boga. Każde zniewolenie zamyka cię na Boga i umniejsza twoją wiarę. Jak poznać swoją mamonę? Otóż napięcie, stres, niepokój, pośpiech, smutek, które ci towarzyszą w życiu, to znaki wskazujące, że służysz jakiejś postaci mamony. Są na przykład ludzie, którzy żyją w nieustannym napięciu. Jak więc wielkie musi być ich przywiązanie do czegoś przeciwnego Bogu. Ludzie wolni od przywiązań są pełni Bożego pokoju. Boży pokój buduje i umacnia zdrowie psychiczne, które rzutuje z kolei na stronę somatyczną. W ten sposób i duch, i psychika, i ciało uczestniczą w wielkiej wolności człowieka. Człowiek wolny od przywiązań jest jednocześnie wolny od zmarszczek na twarzy, od stresów, od chorób cywilizacyjnych. Mamona systematycznie niszczy człowieka. Ona nie tylko blokuje cię w twoim dążeniu do Chrystusa i przylgnięciu do Niego, ale niszczy również twoje zdrowie i twoją psychikę. Bardzo ciekawe zdanie, bardzo ciekawa teza. Nasze przywiązania nas wyniszczają, nasze przywiązania, nasze niewole rujnują nasze zdrowie i duchowe, i psychiczne, i też to cielesne. Ksiądz Dajczer o tym bardzo, bardzo pięknie pisze, ale o tym wspomina również papież Franciszek. Jest taki dokument Adhortacja Apostolska Evangelii Gaudium. Tam papież pisze o różnych problemach, trudnościach, które związane są z naszym apostołowaniem, z naszą ewangelizacją. I on tam też właśnie pisze o różnych takich doświadczeniach, różnych niewolach, różnych przywiązaniach, przywiązaniach do własnego zdania, do własnej opinii, do własnego wygodnictwa, do jakiegoś poczucia niezależności. Mówi, że czasami to jest tak silne w człowieku, tak silne w człowieku, że może nawet doprowadzić do choroby. To jest bardzo ciekawa teza. Kiedyś nawet chciałem kogoś poprosić, żeby przeanalizował ten dokument papieża Evangelii Gaudium, żeby właśnie zwrócić uwagę na to, co papież mówi o chorobach, bo tam kilka razy wspomina, że ten brak pokoju wewnętrznego, że te właśnie nasze zależności, że te nasze przywiązania mogą powodować różnego rodzaju stany chorobowe. Bardzo to ciekawa teza. Napiszcie, co o tym myślicie. Bardzo, bardzo mnie interesuje, bardzo mnie ciekawi. Chciałbym, żebyście rozwinęli ten wątek. Niech powstanie jakaś dyskusja.
Oczywiście tutaj nie można generalizować i tak ja nie chcę powiedzieć, że każdy, kto przeżywa jakiś stres, kto przeżywa jakiś ból, jakieś cierpienie, jakieś doświadczenie psychiczne, że to jest spowodowane jego zniewoleniem. Nie. To ja takiej tezy nie stawiam. Zresztą ksiądz Dajczer też tej tezy nie stawia. On mówi, że może tak być, nie? Że nasze przywiązania, albo inaczej, jeżeli są to rzeczywiście przywiązania, takie niezdrowe przywiązania, nieuporządkowane przywiązania do różnego rodzaju mamony, to one mogą w konsekwencji do czegoś takiego prowadzić. Ale nie oznacza to, że każda choroba jest konsekwencją jakiegoś nieuporządkowanego przywiązania do mamony. Takiej tezy nie chcę postawić. Nie wiem, a może się mylę. <laughs> Może się mylę. Czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze, czekam na wasze relacje. A na dzisiaj to tyle. Życzę wszystkiego dobrego, życzę pokoju ducha i życzę wolności. <laughs> Wolności. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.